Ciemną doliną zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Łaska Twoja i kij Twój mnie pociesza, nawet przez ciemną doliną zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Łaska Twoja i kij Twój mnie. La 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 la.
W ogóle wczoraj obejrzałam wywiad z Erykiem Kulmem, jakiś wywiad mi wyskoczył, ja bardzo lubię słuchać, ogólnie lubię przeprowadzać, lubię też słuchać różnych, oglądać wywiady. I słuchajcie, i tam był taki fragment o wierze w sumie i on powiedział coś takiego, że zaczął interesować się buddyzmem, coś takiego i że w to wchodzi. I jakiś widz napisał w komentarzu coś takiego. No tak, ale gdyby zaczął mówić o Kościele katolickim, o, nie wiem, sakramentach, łaskach w ogóle, to zaraz by było, matko, jakie jest staroświeckie, ojeny, co to on w ogóle mówi, nie? A jeśli ktoś mówi o buddyzmie, okej, super. I jeszcze, gdyby właśnie mówił o katolicyzmie, to by było takie, kurczę, nie wciskaj nam, wiara to twoja prywatna sprawa jakby, nie? A o tamtym mówi, to ludzie słuchają, nikt nic nie pisze, nikt nic nie mówi, nikt nic ani be, ani me. Rozumiecie to? Jest coś takiego i to jest okropne. Ja nie wiem, no ale faktycznie, no świetnie po prostu ktoś ten komentarz wrzucił, napisał, dokładnie tak jest. Hej kochani, witam na moim kanale Agata Kopaczewska. Miałam ostatnio okazję uczestniczyć w Diecezjalnym Dniu Młodzieży i powiem Wam, że to było piękne wydarzenie. Ja nie wiedziałam, że tyle osób młodych przyjdzie, byłam w szoku. Kościół był pełen. Po prostu ja się odwróciłam do tyłu, a tam wszystkie ławki zajęte. To było absolutnie niesamowite, że faktycznie tyle młodych osób przyszło. Księża i różni, że tak powiem, przedstawiciele różnych wspólnot po prostu zainicjowali tę sprawę i przyjechali, faktycznie zebrali młodzież i się pojawili wszyscy razem. W ogóle zaczęło się to właśnie mszą świętą o godzinie 15 pod przewodnictwem biskupa. Następnie poszliśmy na poczęstunek i też obiad był, znaczy pierogi i do tego ciasta, jakieś tam były herbata, kawa. A potem przenieśliśmy się już do Centrum Dialogu i tam było takie krótkie spotkanie. Pewna grupa dzieliła się swoim świadectwem, swoją w sumie też taką przygodą, podróżą właśnie do Lizbony na Światowe Dni Młodzieży. Opowiadali, jak to było, tam pokazali też takiego krótkiego vloga, a potem jakoś po 18 był piękny koncert Światła w Mieście. Ja uwielbiam po prostu ich słuchać. Piękny, uwielbieniowy koncert. W ogóle ludzie naprawdę, była taka atmosfera super. Naprawdę dużo się działo, ludzie i tańczyli, I śpiewali. I ja tak siedziałam i po prostu wsłuchiwałam się, ja uwielbiam te utwory. Naprawdę jestem bardzo zadowolona, cieszę się, że miałam okazję tam być. Jeśli tego typu wydarzenia u Was gdzieś się dzieją, naprawdę warto korzystać, warto chodzić. No i dobrze spędzony czas. Także ja Wam na początku wrzuciłam fragment tego koncertu. Naprawdę, jeśli będziecie mieli gdzieś okazję na Światło w mieście pójść, naprawdę, naprawdę polecam.